Michał Kirker, witam Państwa w poniedziałek trzynastego czerwca i zapraszam na Jaworexpress. Jubileuszowy dwudziesty festyn elżbietański w Szczakowej za nami. Atrakcji było więcej niż wiele.
Parafia w Jaworznie Szczakowej pod wezwaniem świętej Elżbiety Węgierskiej już po raz dwudziesty zaprosiła na festyn elżbietański. Na to miłe wydarzenie zaproszono w sobotę jedenastego czerwca. Było jak to przy takich okazjach mnóstwo atrakcji i setki zadowolonych parafian. Pytamy więc księdza proboszcza Józefa Guta, dlaczego festyn się udał, jak do tej pory wszystkie poprzednie.
Jakbym był niewierzący, to bym powiedział, że to jest przypadek. Natomiast, że jestem wierzący, to myślę, że to odgórnie jest wszystko załatwione. Rzeczywiście, dlatego że ja już festyn mnie uspokoił. Mówię, nie będę robił już przy okazji właśnie teraz kowida, nie będę robił żadnych festynów, mam argument. Ale kiedy zobaczyłem, że naprawdę i dzieci, i dorośli się tak zamknęli w domach, no to przyszło takie, taka chęć, że naprawdę musimy wyleźć z tego wszystkiego, zobaczyć siebie, popatrzeć, porozmawiać i, no i że to jest potrzebne i festyn jest, jest najbardziej potrzebny.
Festyny w parafii w Szczakowej szczególnie lubiane są za konkursy i loterie z cennymi nagrodami. Nie inaczej było i tym razem.
Tygryski to lubią najbardziej, więc największa nagroda właściwie już jest przyznana, dlatego że przy, od godziny dziesiątej trwał już konkurs z Ewangelii Świętego Marka. Zgłosiło się osiem drużyn. Powiedziałem, że jak będzie sześciu, nie będzie, to nie będzie konkursu. Zgłosiło się osiem, w końcu wystartowały cztery, reszta niech żałuje. I e, najważniejszy, najważniejszy, e, najważniejsza nagroda ufundowana przez e, patrona festynu, czyli Garbarnię Szczakowa, telewizor pięćdziesięciocalowy pójdzie do jednej rodzinki. A jakiej to się dowiemy, dowiemy o godzinie siedemnastej dzisiaj, plus jeszcze wszystkie inne ekipy też dostaną nagrody, ale bardzo ciekawa rzecz jest, że różnica była jednego punktu. Kolejny raz jest ta zabawa, którą nazywamy cukierek z niespodzianką. Ktoś kupuje za pięć złotych cukierek. Po pierwsze wsadza go do buzi, po drugie zostawia numerek, po trzecie dostaje za ten cukierek książeczkę, jakieś tam różne gadżety, czyli nie jest to za darmo, nie jest to loteria ścisła. A oprócz tego jest super cukierek, właśnie cukierek niespodzianka, gdzie, gdzie właśnie główną nagrodą jest, jest rower, na którym można sobie do domu zajechać. No i oczywiście też są cegiełki, Też zbieramy, bo z tych, to pienie, zbieramy pieniądze na kolonie dla dzieci i dla naszych, i, i dla dzieci z Ukrainy. I, i właśnie cegiełki dziesięć złotych dajemy i potem po mszy świętej i po koncercie pani Joanny Sławińskiej dzisiaj będzie losowanie, główna nagroda tablet.
Pomyślano też o mieszkających w Jaworznie uchodźcach z Ukrainy, których serdecznie na festyn zaproszono. Z myślą o nich kazanie na mszę świętą przygotował polski misjonarz z Ukrainy. Ze sceny umilały festyn zespoły artystyczne M C K I S oraz przedszkolaki z przedszkola miejskiego numer siedemnaście. Obok kościoła trwał emocjonujący wyścig rowerowy. Milusińskim malowano twarze. Można było pojeździć na koniach, kupić oryginalne plastikowe dinozaury i wielkie kolorowe balony. Były pyszne ciasta i kawusia. Zlo czuwało nad zdrowiem i mierzyło ciśnienie. Jaworzniccy policjanci przywieźli sznupka robiącego furorę na miejskich piknikach. Na zakończenie pikniku przygotowano występ Joanny Słowińskiej, cenionej za piękny głos biały. Nie zapomniano o efektownym Teatrze Ognia. Cały dochód z festynu przeznaczono na dofinansowanie kolonii letnich dla dzieci z Polski i Ukrainy. Ten miły festyn ma z pewnością przed sobą świetlaną przyszłość, kolejne też pewnie się powiodą. Już księdza proboszcza w tym głowa.
Rozgrywki zakończone na piątym miejscu, a ostatni mecz sezonu dla Szczakowianki był wyjątkowy. Szczakowianka w sobotę charytatywnym meczem na rzecz Hospicjum Homo Homini imienia świętego brata Alberta ukończyła zmagania w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim. Biało-czerwoni po przegranej z Gwarkiem Ornontowice jeden cztery zakończyli rozgrywki na piątej lokacie.
Na pewno nie tak gdzieś tam planowaliśmy zakończenie tego sezonu. No przykra porażka, no ale piłka nożna to, to gra błędów. Dzisiaj no, brzmi to kolokwialnie, ale no, popełniliśmy tych błędów za dużo, na tyle dużo, żeby niestety nie zdobyć punktów. To piąte miejsce przyjmujemy z pokorą, bo wiadomo, że apetyty mieliśmy na to czwarte miejsce. Tutaj już wszystko zależało od nas, bo znaliśmy wynik Rakowa Częstochowa z, w meczu z Myszkowem. No nie udało się, natomiast w przekroju całego sezonu to piąte miejsce uważam dla drużyny na pewno zasłużone, wywalczone, z bardzo dużą ilością zdrowia zostawionego na boisku, więc myślę, że jak najbardziej dla nas zadowalające miejsce.
Na koniec rozgrywek Szczakowianka postanowiła uczynić jeszcze trochę dobrego i pomóc jaworznickiemu hospicjum, z którym od lat regularnie współpracuje. Z tej okazji wejście na ligowy mecz z Gwarkiem było bezpłatne, a kibice mogli się dorzucić do puszek wolontariuszy.
Mecz charytatywny, cieszymy się bardzo, że taka frekwencja. Powiem szczerze, że nie wiem, jak przebiegała zbiórka, ponieważ byłem zaaferowany czym innym. Mam nadzieję, że zebraliśmy na pewno taką kwotę, która wspomoże hospicjum i, i ten szczytny cel.
Jest radość, szczęście i upragniony awans do wyższej klasy rozgrywkowej Ciężkowianki Jaworzno. Ciężkowianka Jaworzno rozegrała spotkanie w ramach przedostatniej kolejki A-klasy. Rywalem drużyny walczącej o awans do okręgówki była Wisła Jankowice. Aby zapewnić sobie promocję do wyższej ligi, Ciężkowianka nie mogła tego spotkania przegrać. Przebieg meczu wskazywał na niemały sukces. Jeszcze w pierwszej połowie meczu zawodnik gospodarzy został faulowany i choć wydawać się mogło, że w polu karnym przeciwnika, to sędzia wskazał na siedemnasty metr. Bramka uzyskana z wolnego przybliżyła znacznie drużynę do awansu.
To znaczy karny, ma pan rację, panie redaktorze, że się należało, ale sędzia podyktował wolnego i ważne przede wszystkim, że z tego rzutu wolnego Piotruś Woronowicz strzelił bramkę, która dała nam prowadzenie. No, jakby nie patrzeć, to jest bardzo ważny mecz. Wygrana w dniu dzisiejszym gwarantuje nam awans do klasy okręgowej i mimo braków, ubytków kadrowych spowodowanych z różnych powodów, zarówno kontuzji, jak i kartek, chłopcy, jestem przekonany, zrobią wszystko, żeby ten mecz wygrać.
Ciężkowianka w swojej historii występowała już w lidze okręgowej. Ostatnio brakowało szczęścia, by na nowo zaprezentować się w tej lidze, ale sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi pokazał, że ciężkowicki walec trudno zatrzymać.
Był to sezon udany, wielkie słowa uznania dla trenera Szymona Pieczki, dla kierowników, yy, wiceprezesów Janusza Pieczary i, i Piotrka Żabickiego, a nade wszystko dla wszystkich zawodników, którzy przewinęli się w trakcie tej rundy. Panie redaktorze, myślę, że wygrana, wygrana osiemnastu meczy na dzień dzisiejszy i tylko trzy remisy świadczy o tym, że chłopcy pod wodzą Szymona Pieczki dobrze przepracowali ten okres i należą im się, niezależnie od rezultatu dzisiejszego, liczę na wygraną, to należą im się słowa uznania.
Ciężkowianka Jaworzno ostatecznie pokonała jeden zero Wisłę Jankowice. Tym samym zapewniła sobie awans do klasy okręgowej. Gratulujemy! Polska może się stać doliną zielonych innowacji. Coraz więcej startupów szuka sposobu na walkę ze zmianami klimatu.
Nasza planeta jest odpowiedzialnością nas wszystkich i to jest suma małych i większych działań, które i pojedyncze osoby, i wielkie korporacje, i rządy państw mogą wykonywać na rzecz tego, żebyśmy przyszłym pokoleniom zostawili planetę po prostu bardziej zieloną i w ogóle zdatną do życia. My w Huawei wiemy, że technologie mogą w ogromnym stopniu pomóc przyspieszyć zieloną rewolucję i wesprzeć Wesprzeć spowolnienie zmian klimatycznych. Dlatego właśnie organizujemy konkurs Huawei Startup Challenge razem z Startup Academy, żeby wyławiać najlepsze pomysły polskich młodych innowatorów, naukowców na ochronę klimatu i środowiska. W drugiej edycji Huawei Startup Challenge była ogromna różnorodność pomysłów, ale przede wszystkim koncentrowały się one wokół produkcji ekologicznej, nowoczesnej żywności, recyklingu, ale też pozyskiwania energii odnawialnej.
Każdy z nas ma klimatyzację, klimatyzacja działa, każdy ma lodówkę, lodówka też działa. Natomiast używając tych urządzeń, my codziennie produkujemy nowe emisje, codziennie freony, które są zawarte w tych urządzeniach, unikają do środowiska i powodują właśnie globalne ocieplenie. Nasze rozwiązanie pozwala obniżyć emisje spowodowane chłodnictwem i klimatyzacją o właśnie pięćdziesiąt procent. Co to oznacza? Jest to wielu czy mało? Właśnie do połowy stulecia my wyprodukujemy dwadzieścia siedem procent globalnych emisji przez chłodzenie. To proszę sobie zauważyć, że to jest właśnie pół stopnia Celsjusza w zakresie celów klimatycznych.
Tworzymy ten konkurs Huawei Startup Challenge właśnie po to, żeby wyławiać takie najlepsze pomysły, promować je, wspierać młodych innowatorów mentoringiem. Druga edycja, która jest poświęcona zaangażowaniu technologii na rzecz ochrony planety, także pokazała nam, że w polskich startupach tkwi, tkwi ogromny potencjał i one naprawdę mogą zawalczyć, skalować się i zawalczyć o globalne rynki. Tutaj chociażby wśród naszych dziesięciu finalistów jest startup Sunroof, który tworzy rozwiązanie takie zintegrowane dachówki z panelem fotowoltaicznym. I to jest rozwiązanie, które symultanicznie rozwija się z, z, z bardzo podobną technologią tworzoną przez Teslę Elona Muska. A my tu z kolei stworzyliśmy coś być może nawet lepszego właśnie w Polsce. Dzięki młodym polskim innowatorom, startupom być może nie zbudujemy drugiej Doliny Krzemowej, ale mamy ogromną szansę, żeby zbudować Dolinę Zielonych Innowacji, żeby Polska była takim hubem zielonych innowacji w Europie, a może i na świecie.
Na zakończenie zapraszamy na spotkanie z przyrodnikiem Piotrem Grzegorzkiem.
Proponuję zapoznać się z wielosiłem błękitnym Polemonium caeruleum z rodziny wielosiłowatych. Bohatera tego filmu uwieczniłem w swoim chrzanowskim ogrodzie. Uprawiam go od dwa tysiące siedemnastego roku z sadzonek otrzymanych z Miejskiego Ogrodu Botanicznego w Zabrzu. Ma się dobrze, ponieważ jako roślina uprawna należy do kategorii raz sadzisz, potem plewisz.
Gorzej sytuacja ma się w dzikiej przyrodzie. Nasz bohater jest objęty ścisłą ochroną gatunkową. Liczba jego stanowisk maleje z roku na rok, głównie wskutek tak zwanych melioracji, które to nader często są prowadzone w związku z presją na zabudowę mokradeł. Obecnie ma kategorię gatunku narażonego na wymarcie. Najłatwiej o spotkanie z nim w północno-wschodniej części naszego kraju. Wiele stanowisk ma charakter antropogeniczny. Roślina ma pewne znaczenie lecznicze. Surowcem zielarskim są korzenie i kłącza. Tym niemniej ze względu na toksyczne działanie nie zaleca się samodzielnego stosowania. Warto mieć wielosił w ogrodzie tak na wszelki wypadek, jako i ja posiadam. Roślina jest doskonałym gatunkiem miododajnym, poza tym jest bardzo dekoracyjna. I na zakończenie tradycyjna mantra. Co do reszty, szukajcie, a znajdziecie. W gruncie rzeczy najważniejsze jest wiedzieć, jak ta roślina wygląda, bo nigdy nie wiadomo, kiedy taka wiedza może się przydać.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jaworexpressu. Dziękujemy i do zobaczenia jutro.